Siemaneczko, ananaski. Witam was w kolejnym vlogu, chyba vlogu, nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, może coś sobie nagramy. A dzisiaj, dlaczego się za to zabrałem? Miałem jakiś ostatnio taki nieład twórczy. Nie miałem siły się za bardzo zebrać do tego, ale dzisiaj jest taki dzień, gdzie jadę na tor. Jest trochę do ogarnięcia rzeczy. Takich typowo organizacyjnych, nie wiem, no byłem na zakupach, kupiłem, nie wiem, kawę, ręczniki papierowe, jakieś takie rzeczy i będziemy uzupełniać różne rzeczy, naprawiać, wymieniać, sprzątać, więc tak dzisiaj może ponagrywam taki, no to, co się będzie dzisiaj działo. Jesteśmy na torze. Będziemy sobie odhaczać po kolei różne rzeczy. I najpierw, najważniejsze, znaczy może nie najważniejsze, ale najpierw trzeba to zrobić. Kluczyk od toalety. Mieliśmy dwa, jeden został zgubiony, więc szybko cisnę do gościa tutaj po sąsiedzku, żeby nam ten klucz dorobił. I zaraz otwieramy tor i działamy. Dobra, proszę Państwa, ciśniemy do pana od kluczy i działamy. Dzień dobry.
Ja też nie, ale właśnie się dowiedzieliśmy. Szanowni Państwo, rozwiązaniem zagadki jak zwykle kończymy. Bardzo dziękujemy za uwagę. Zachęcamy do oglądania kolejnych odcinków.
I proszę odwiedzać nas na Facebooku
A few moments later.
Galileo Polska.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Taki kluczyk chciałbym dorobić jeden.
Pokojowe przejęcie wojskowej Zobaczymy rodzinę, która stworzyła oryginalny.
Jakby dało radę. Mogę bryloczek od razu sobie jeden skubnąć?
Pokażemy mało
O, to taki jeszcze żółty mi pan doliczy może. Dobra. Dobra, jesteśmy. Mojej drogi nie nagrywałem, bo się spieszyłem. Co? Mamy dwa klucze. Bardzo fajnie. Jedna rzecz odhaczona z samego rana. Zaraz sobie to ładnie zmontujemy. Lubię takie dni, jak się wszystko tak, wiecie, pach, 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 układa, udaje. To będzie dobry dzień dzisiaj.
Będzie dobrze.
I takiego też Wam życzę, jak to oglądacie. I co? Za minutkę otwieramy, zapalamy światła. I w ogóle do ostatniego vloga troszkę się zmieniło na naszym torze, przepraszam, więc zaraz Wam wrzucę jakieś przebitki takie, co się pokazało, bo mamy na ścianach billboard, który miał wisieć gdzie indziej, ale nie wyszło w dużym skrócie, więc wisi tu. Mamy ekspres. Dla klientów mogą się częstować za piątaczka kawką. Zaraz Wam pokażę, bo to już właśnie kończę. Dzisiaj będę to kończył i zajmował się tym ekspresem, więc zobaczycie.
No i chyba, no nie wiem, zaraz wam powrzucam, zobaczycie sobie co i jak. No, jakby ktoś się właśnie zastanawiał, czemu tu jest adres w środku w budynku, no to oczywiście wiemy, gdzie jesteśmy, nie musimy sobie pisać tego na ścianie. Oczywiście chodzi o to, że to miało wisieć gdzieś indziej, a jako że pod wymiar miejsca, w którym miało wisieć, było to robione, to nie mamy co z tym zrobić, niestety. Więc żeby tego nie wyrzucać, no to służy jako ozdoba. Ściana miała być inna, jest taka, trudno. To co? Zaczynamy od tego oczywiście, że musimy sobie odpalić kasę. Teraz chyba mi widać. Odpalić kasę, zrobić raport, wywołać z rana. Odpalamy tablicę czasową naszą, odpalamy muzyczkę i działamy po kolei wszystko dzisiaj. Ważna rzecz, którą będziemy teraz robić, to mamy taką skarbonkę tutaj na kawusie. Tylko musimy na niej zrobić tak, żeby było widać, że to jest na kawusie, więc zaraz będziemy to tuningować. No i fajnie. No i cacy. Teraz tak, kolejna rzecz odhaczona. Klucze mamy od kibelka ogarnięte, skarbonka ogarnięta. I tak, musimy teraz jeszcze ogarnąć ekspres w takim sensie, że zaczął nam krzyczeć o odkamienie, więc musimy ogarnąć gdzieś instrukcję. Z bólem serca, ale przeczytam ją. I musimy go odkamienić tak, żebyście mogli nas odwiedzać i pić pyszną kawusię. Dobra, majstry, mamy... Wrzuciłem pastylkę tutaj do odkamieniania, teraz musimy ją tylko ładnie rozmieszać jeszcze, żeby się...
Powiem wam, że ja turbo nie ogarniam takich rzeczy ogólnie, nie? I nie lubię ich robić, ale kurde, no przecież nie będę tutaj kawą częstował ludzi, jak się coś mruga i świeci. Bo nie... Dobra, panie i panowie. Ekspres ogarnięty. Nie nagrało się, jak się leci woda, no ale to w sumie leciała woda, więc spoko. Najważniejsze, że mamy już to wszystko ogarnięte. Pyk. Wszystko się ładnie świeci. Więc czas na test. Pięknie się kawka mieli. Kawka zrobiona, robimy test. Czy czuć odkamieniaczem? Pachnie ok. Dobra. Czuć, że czysty ekspres. Ja i mój męski kubeczek. W takim razie idziemy pić. Tu jeszcze ważne info, ponieważ mamy już ekspres, mamy już piękną skarbonkę, którą już widzieliście. Tu jest cukier, będzie jeszcze taki pojemniczek z pałeczkami i kubeczki oczywiście takie zwykłe papierowe, więc całkiem fajnie, myślę. Czekamy, reszta tych rzeczy będzie jutro, więc o ile do jutra będę jeszcze dokręcił, to wrzucę aktualizację, a jak nie, to nie, to przyjdźcie i się napijcie kawy i zobaczcie, czy nie kłamałem. No, także tego. Z takich rzeczy do odhaczenia to mamy tak zrobione. Klucze dorobione do kibelka. Uzupełnione ręczniki papierowe i tak dalej. Kupiona kawka, kupiony cukier, zrobiona skarbonka na tipy kawowe, tak zwane. Czekamy na kubeczki, czekamy na mieszadełka. Mamy zrobiony ekspres, w sensie wyczyszczony i tak dalej, jest gotowy, można używać. Wypiłem kawkę z niego. Nie umarłem jeszcze, więc obstawiam, że już nie umrę.
A przynajmniej nie od kawy. I co? No i dzisiaj mamy, kurde, no to co uwielbiam, czyli tak, no po weekendzie, to jest poniedziałek, tak w ogóle, nie wiem, czy już mówiłem wcześniej. Po weekendzie, kurde, no trzeba odkurzyć tor, trzeba tu poogarniać, trzeba umyć podłogę, trzeba umyć klatkę schodową, bo cały weekend padało, a już nie pada, więc nie mam wymówki, żeby to odpuścić. I muszę to zrobić, więc będziemy dzisiaj myć, sprzątać, wypadałoby też umyć kibelek, no bo po weekendzie jest jak jest. I co, dużo takiej organizacyjnej, nudnej pracy, którą też musimy wykonywać. O, jest mój ziomek tutaj. Mam taką cichą nadzieję, nie wiem, czy go widzicie dobrze, tego pana z wąsikiem, ale może on zachęci tutaj bardziej dorosłych do korzystania również, bo jak widać, można! Wow! Jeszcze taka ciekawostka dla spostrzegawczych. Pewnie nikt nie zauważył, ale co tam. Tu były zawsze za mną dwa kaski, a jest tylko jeden. Dlaczego jest tylko jeden, a nie dwa? No to wam zostawię tajemnicę. Myślę, że ona się za jakiś czas rozwiąże. Na razie jest to tajemnica, ale tak. W poku naszym, czyli w punkcie obsługi klienta, jakby ktoś nie wiedział, były dwa kaski, jest jeden i co się stało, że nie ma jednego? No, zobaczymy. <laughs> Dobra. Pogarniałem jakieś pierdoły i teraz trzeba się zabrać za robotę taką poważną, typu odkurzanie, już sprzątanie wszystkiego, naprawdę. Powiem wam, kurde, mam taką niechęć do robienia czegokolwiek aktualnie. A niestety sytuacja obecna jest taka, że nie może mi się nie chcieć. I trochę wstyd w ogóle mówić, że mi się coś nie chce, bo mi się musi chcieć teraz wszystko, cały czas. I co? Kurde, no i muszę to dzisiaj zrobić, dzisiaj jest poniedziałek, ruch jest mniejszy w poniedziałki zawsze. Kurde, no. Dobra, posmęciłem trochę. Trzeba się wziąć do roboty. Bo mi trochę energia zeszła, ale dzień jest dalej dobry i trzeba to wykorzystać, nie? Więc pomarudziliśmy <laughs> i zaczynamy teraz walkę ze sprzątankiem.
Więc tak. <clears throat> Tor odkurzony. Tor jako nitka toru oczywiście. Zostało mi jeszcze cały nasz grajdołek. Muszę z pit stopu wszystkie go-karty wyciągnąć, odkurzyć, wstawić je, odkurzyć część tutaj, gdzie klienci przychodzą, bo tu jeszcze wszystko brudne. Muszę poprawić bandę, bo tutaj jest trochę lipa. Jak to zrobię, no to zabieram się za klatkę i nogi, barki i plecy. Za toaletę, czyli moją ulubioną część do sprzątania. Ale cóż, działamy dalej. Dobra, ananaski, pora na obiad. Ja sobie dzisiaj przyrządziłem coś takiego. Takie coś. Jest to tortilla z czerwonym pesto, serem żółtym, pieczarkami i taką kiełbaską żywiecką, taką szyneczką. No. Więc tak to wygląda. I powiem wam, że jest całkiem spoko. Dobra, to jemy i słyszymy się za chwilę. Dobra, <clears throat> aktualizacja. Umyłem, odkurzyłem i umyłem klatkę. Prawie umyłem cały kibelek. Zostaje tam jeszcze parę tematów, ale to na sam koniec już sobie zostawiłem to na spokojnie. No nie nagrywałem, jak myję podłogę, bo to nic ciekawego. Tu jest, nie wiem, czy widać, już jest czysto. Klatkę też wam zresztą pokażę. Żeby nie było, że wymyślam. Proszę bardzo.
O, jeszcze mokra. Dobra. Tak to wygląda. Ciemno się zrobiło. Po tym wszystkim, jak widać, wszystko się już nam odbija w szybie ciemnej. Lepiej teraz widać nasze karnety. Pięknie podświetlone i vouchery. Eleganckie są, nie? No i tyle. Wiem, co jeszcze najważniejsze zapomniałem. Muszę sobie wykminić, bo sobie tak wymyśliłem, że sobie dołożę roboty, że tutaj przy ekspresie, który jest na tym słupeczku, tu bym chciał mieć kubeczki. Taki stojaczek. Musimy tak wymyślić, żeby zrobić tutaj coś takiego, co będzie na kubki od góry będzie. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślę, że dobrze. Dobra, jako że jestem patenciarzem i nie mogę nic zrobić normalnie, to wymyśliłem sobie takie coś. Nie wiem, czy to jeszcze będzie działać, ale zaraz tam.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Wziąłem sobie kubeczek plastikowy, taki twardy, bo te oczywiście do kawy będą papierowe, tradycyjne. I on teoretycznie powinien być dołem szerszy, górą kubka, a dołem naszej konstrukcji. Powinien być szerszy niż te kubki. I tak, tu sobie nawierciłem już dziurkę i planuję tak, sobie tak od środka to przyczepić, żeby to się tak tu trzymało do opony. I na to po prostu będzie słupek nieduży kubeczków i sobie z góry będzie można brać. Ważne jest to, czy on faktycznie dołem konstrukcji będzie szerszy, żeby te kubki się zatrzymały gdzieś na tej wysokości, zaparły, tak, no bo tu będziemy mieli śrubę. I nie wiem, czy to będzie stabilne. Teoretycznie można to zrobić na dwie śrubki na przykład. Może na dwie zrobię?
12 seconds later.
Chyba na dwie to zrobię, będzie stabilnie, bo jedna, znaczy jedna, nie wiem. Zobaczymy. Dobra, dowierciłem sobie drugą dziurkę. 2 cm jest odstęp od nich. I zaraz sobie to przymierzymy, bo nie mamy kubków tych papierowych, więc trochę tak na czuja to robię. Oczywiście moglibyśmy sobie kupić taką tubę po prostu na kubki. No ale to byłoby zbyt proste przecież, nie? Żeby coś kupić. Lepiej to zrobić z niczego, tak jak wszystko tutaj. Dobra, przekładamy kamerę, idziemy pod ekspres, może to zamontujemy już. I jutro będziemy sprawdzać, jak kubki przyjdą. Patenciarze. Spróbujemy sobie tutaj to przyczepić, tak na środku.
Strasznie dużo śruby wziąłem, ale jak ma działać, to ma działać porządnie. Kurczę! Nie ten bit.
Dlaczego?
Dobra! Mamy drugi bit. Jak to będzie? Ja nie wiem, co to rzecz niemożliwa. Fach w ręku. Tak bywa. <laughs> Ja jestem mistrzem. Proszę Państwa. To ma iść tak o. Tak jest na środku, jest, dobra. Próbujemy. O ty, nie tak szybko. Hehe. Dobrze. Trochę krzywo. To nie może być idealnie, dobra.
To mi się podoba. O to chodzi.
Teraz druga. Ty, to będzie działać chyba. Majster.
Ja pierniczę, działa.
Teraz drugie. Nie w tą stronę obroty. Kurczę. Dobra, próbujemy. Ha! Majstry! Chyba będzie działać to. Co sądzicie? Ananasy. Będzie to tak czy nie? Kurde, ty sztywniutko. Ja pierniczę, działa. I tu kubeczki będą. Sobie będziesz podchodzić, tak o, nie? Pa. Podchodzisz. Piątaczek.
Ile?
Kubeczek, cyk, cyk. Kurde, to jest dobre. To jest dobre. No muszę wam powiedzieć, że ja to jednak jestem fachowiec. Nie ma co, nie? Nie wiem, trochę jest tak zwichrowane do opony, ale ja tu dam odbój jeszcze taki. No, poprawimy. Ale jest już dobrze. Jest naprawdę dobrze, majstry. Kurde, jestem zadowolony.
The next day.
Unboxing! Haha. Witam Was w dniu kolejnym. Jest wtorek, a do nas przyszła paczucha i stwierdziłem, że ją otworzę z Wami bardzo szybko.
Powinny być w środku. Aj. Powinny być w środku kubeczki i patyczki do ekspresu, czyli ostatnia część układanki. Haha, patrzcie na to. To jest to. Bardzo fajnie, plus kubeczki takie Coffee in the cup. Takie ładne kubeczki. Oczywiście z tyłu mamy informację, żeby nie wyrzucać ich do oceanu, bo żółwie się ich boją. Tyle, mamy kubeczki, mamy patyczki, więc zaraz mogę sprawdzić, czy mój patent działa. Wezmę sobie parę kubeczków i zobaczymy, czy mój wieszaczek spełnia wymogi. <laughs> No i dobra, pierwszy test. Kubeczki. Yeah!
No to ja robiłem.
No, powiem wam, że jestem zadowolony. Jest dobrze, Michael. Kurde, jest dobrze. Patenciarze, to są patenciarze. Powiem wam, że jest liga, nie? Ja jestem po prostu...
Jesteś zwycięzcą.
Podchodzisz, cyk, kubeczek, pyk. Liga. Masakra, proszę państwa, no to jest szok. A tak by the way, patrzcie, co mam. Do kawki, co kupiłem. Zobaczcie. To nie jest żadna reklama, ale muszę. Pamiętacie? Baton Piknik. Byłem mały, to go uwielbiałem i go długo nie było i teraz jest. Znalazłem i jestem zajarany, więc zaraz jem batona, piję kawusie. Jest dobrze. Powiem wam, pierwsze testy kawusi z kubeczka. A, jest dobrze. Kurde, że na to wcześniej wpadłem. Zbudujemy kawową potęgę niebawem. Zobaczycie. Jeszcze ci, co się śmiali, będą od nas kupować kawę. <laughs> No, także tego. Wiecie co? No to chyba tyle. Porobiliśmy wszystko. Parę klientów dzisiaj było. Jak do tej pory. Pokażę wam jeszcze finalnie, jak to ten ekspres wymęczony <laughs> wygląda i chyba będziemy kończyć. I tak to finalnie wygląda. Kubeczki sobie wiszą, wszystko jest. Jest cukier, są patyczki do mieszania, jest skarbonka, są kubeczki, elegancko się trzymają. Myślę, że możecie wpadać.
Na kawkę i na pojeżdżawkę. Chyba tym optymistycznym akcentem kończymy vlogaska czwartego, to chyba już czwarty vlog. Niesamowity i myślę, że może coś ponagrywamy więcej, jakaś częstotliwość się tu pojawi. Więc pamiętajcie, wbijajcie na terabokiem.pl, do TeraBokiem na Trzech Kotwic i co? Odwiedzajcie nas. Jest kawusia, są gokarty, jest liga. Trzymajcie się ciepło. Cześć!